Dzisiaj budynek Ministerstwa Sprawiedliwości, a w latach pięćdziesiątych katownia Urzędu Bezpieczeństwa, największa. A kaci, ich przyjaciele, mieszkali właśnie na Koszykowej. Zaraz tam podejdziemy. Między innymi w Alei Przyjaciół. Taka mała uliczka, którą pokażę w następnym szorcie. Tam teraz minister Bodnar urzęduje z panią minister Ejchart, a nie tak dawno urzędował minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro i jego wiceministrowie Marcin Romanowski, Michał Woś i jeszcze jeden wiceminister, którego nie pamiętam, Warchoł, Warchoł, tak. I Wójcik. Ministerstwo Sprawiedliwości. Dziś, a wczoraj katownia bezpieki. I zawsze lubię, jak oni to pięknie wkomponują w tą przestrzeń. Nic z daleka nie można przeczytać. W tym budynku w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery mieściło się Ministerstwo Bezpieczeństwa Publicznego. W katowniach bezpieki więziono, torturowano, zamęczono, skrytobójczo i skrytobójczo zamordowano tysiące Polaków, oficerów i żołnierzy Wojska Polskiego drugiej R P, pracowników cywilnych Polskiego Państwa Podziemnego lat tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć, oficerów i żołnierzy Armii Krajo-, Krajowej, Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, Narodowych Sił Zbrojnych, powojennego podziemia niepodległościowego i wielu innych organizacji, które podjęły walkę z narzuconą siłą systemem komunistycznym. Cześć ich pamięci. W dwa tysiące osiemnastym roku pojawiła się dopiero ta tablica, ale z daleka nie widać, trzeba szczegół podejść. Jest tablica, nic poza tym. Nie chciałbym tu pracować. Te mury są nasiąknięte cierpieniem. No ale wielu, wielu chciałoby tutaj być. Giertych też. A w następnym szorcie pokażę Wam, gdzie ta bezpieka mieszkała.